Siemaneczko, witam was w part dwa strzelaniu. Tym razem nie będzie kompilacji, a wszystko nagrane na jeden raz. Tutaj mamy takie rakietki no i drobne jakieś tam petardki.
I drobne, to nie powiedziałbym.
No, <laughs> coś takiego, ale nie, nie wiem, wątpię, że to teraz wystrzelamy. Weź Magic Sticka może na początek, rzymski ogień taki.
Już biorę sobie tego.
Wbijamy rurę.
Okej. Magic Stitcher.
Tam na samym dole powinien być bez już.
I
Taki na początek.
weź mi zaświeć. Dobra, widzę.
Masz? Już naprawdę bardzo dużo osób strzela, jest godzina szesnasta trzydzieści, coś takiego.
Dobrze, ja sobie podpalę. Albo odpal mi.
Mają długi zapłon.
Masz flesze, wyłącz jak jest ten.
Nie da się chyba.
O.
Jednak się da.
Elegancka taka. Okraknij się trudno.
No i wybuch.
Niektóre mają takie bez... Yy...
Nie, i tak za tę cenę są naprawdę bardzo fajne. Nawet jakąś rakietę może.
Zaświeć. Dobrze, ja bym nawet pierwszą rakietkę już...
O to może, o to co wcześniej strzelaliśmy, no.
Yy... Chico? Dawaj, bo zmokną, mogą zmoknąć te wszystkie rakietki.
Zaaplikuj. I odpalamy.
Odpal ją i włącz flesza. No. Dobra.
A to jest ten sam efekt co wtedy, to była chyba zielona, nie?
No, to była zielona. Zaświeć.
Czekaj, weź te rakiety tak jakby na to połóż. Wiesz co chodzi?
No, tak jakby.
Żeby nie zmokły. Dobra, Seven Heaven albo dobra, blaścik.
Blasika może.
No to dawaj go tak pod kątem. Odpalisz? Masz zapalniczkę?
No, wow.
W tamtą stronę, na samochody?
No.
Dobra, dawaj. Już tylko. Masz?
Oczywiście. No to taki.
No i leci blask. O kurde, jaki głośny. Komuś odpowiedzieliśmy, jeszcze tam z tyłu strzelili.
Weź zaświeć.
Już chwilę. To nie takie proste. Dawaj Lucyka, o kurde, pięćdziesiąt złotych ci weź to trzymaj.
Właśnie, właśnie o tym mówiłem.
O, teraz puścimy sobie super, jak to było, super kolor?
To jest... To jest gold.
Nie. Gold Raketen, coś takiego. Jestem bardzo ciekaw.
Bardzo ciekawe to jest.
Na YouTubie bardzo ładnie wypadały.
O.
Dobra, lecimy my też. Nie możemy być gorsi. Ja odpalę. Czekaj, tak wezmę bardziej.
Dobra, to jest...
Odsuń się.
Jestem bardzo ciekaw tej rakiety.
O kurcze.
Ale piękna! I jeszcze się efekt utrzymuje.
Jeszcze efekt się zatrzymuje. To...
Cztery dychy za sześć takich rakiet, bardzo ładnie.
No powiem.
Tam coś spada, nie widać tego na nagraniu.
Jo, pierdziele. Serio to jest.
Co teraz?
Ciko ta rozluźnienie.
No to dalej.
Atmosferki.
Weź to pod takim samym kątem, się fajnie nagrywa.
O takim?
Ale...
O tak?
Co? No tak jak wtedy.
Blasą, o takie niżej to położę.
Dawaj. Bez flesza. Ciko leci.
Tak.
Wysoko poleciało, ale ładno naprawdę. Co teraz? Dawaj Lustika, ja bym puścił.
Może Seven.
Albo dawaj no Seven Heaven małego.
Tak? Nie, Lustika.
Jakiego? Crackling?
Nie pamiętam.
Nie wiem, nie wiemy co to jest za efekt.
Crackling to jest srebrny. Srebrny jest crackling.
Zielona główka. Weź odsun- Nie, weź tak bardziej pod skosem, bo mi łatwiej nagrywać.
Bardziej o do góry. O kurde.
Zarobiście.
Dobra.
Ktoś blisko strzela, ja się odsunę już. Chyba najlepsze nasze rakiety.
No.
Coś mi się tak zdaje. trzydzieści osiem kaliber.
Ale ona leci, bo.
Jak to leci, Jezu.
O kurde.
Piękna rakieta, lecimy.
Ja pierdzielę.
O, więcej.
Ale ładnie.
Zarąbiste, nie? Dawaj huka jakiegoś takiego mocnego może.
Dobra, dawaj. Czekaj. Ja, Exploder pięć.
No weź na to. Połóż na to.
Już.
Masz? Dobra, ja dam. Tutaj mam taką oto petardkę bardzo elegancką. Położę ją, nie chcę się jej rzucać. O jać. Dobra, mamy. Flesze wyłączamy.
Dawaj. Odpalić ci?
Nie. Odsuń się. Jeszcze jej nie odpalaliśmy.
Ale ładny.
Exploder cztery.
O kurde.
Ale fala poszła i dym tutaj zarąbisty.
Lecimy dalej. Exploder pięć?
Nie widać go na odcinku.
Exploder pięć?
Dawaj rakiety może, albo dobra.
Ja sobie podpalę.
Tam dalej go trochę rzucił. Nie chcę się chodzić.
O, ale kurde.
O, starczy powiedzmy, poczujemy. cztery i pół grama neków.
Na dnia
Nie wiadomo kiedy on wybuchnie, nie?
mocniejsza chyba.
A jak wybuchnie, to Jezu.
No to jest najgorsze.
Dobra, lecimy znowu Gold Rocket.
Ja bym wziął Chico teraz.
Dobra, tego i potem ci.
Dobra, dobra.
Później idziemy na miasto. Będzie jeszcze fajniej, myślę.
Kupmy se łukami te.
O Jezu, przewróciłem się prawie, serio.
No, o, ale ona leci ładnie. Ja.
Widzisz jak spada? Ty, do, do ziemi praktycznie.
Co jest? To po prostu, nie wiem, to jest...
Piękna rakieta, serio.
Nie wiem, czy Lustig mi się nie bardziej podoba. Znaczy, o te gold.
Gorzej, czy...
Nie, że gold lepsze chyba. Znaczy,
Ładne są, no.
zależy, ta złota może...
Odpalasz?
Dobra, bijemy się z nim na te.
Chłopie, jaką z tego z huka strzelamy, z efektów.
No to zaraz huka mu strzelę.
Co to jest, bo nawet nie patrzyłem.
Chico.
Sikorek.
Czerwona, a ta ona jest ładna.
Strzelaliśmy ją w ogóle?
Chyba.
Migoczące, nie, chyba nie strzelaliśmy. Dawaj następne jakieś.
Dobra, dalej.
Osoba pełnoletnia odpala pirotechnikę, żeby nie było.
Blaścik taki.
Dawaj po ziemi, po skosie.
Tak?
O tak, no.
No to dawaj. Mamy jeszcze jedno.
Nie tak, o tam bardziej w tą drogę. Nie tak.
Poweź.
Tak, no. Odsunę się. Ciekawy jestem, jak to idzie. Tak. Ale zarąbisty.
Menela.
<laughs> Bez kitu. W Menelo.
Bo tu przychodzą Menelo.
Ale nie. Daleko poleciała. Kurde, fokus, dobra. Flash. Ale ładnie poleciała, nie?
Co to jest?
Daleko, Chico chyba.
Nie, to jest Heaven, Heaven. Ta mała.
Tak? Ja nie puszczaliśmy jeszcze żadnej Seven Heaven.
Gdzie to małe? Ale mały.
Dobra, odsuwam się od razu. Podpalisz?
No raczej.
Raczej, raczej. Idzie? Jaki piękny!
To jest mała.
Kurde. Polecam te rakiety Seven Heaven, czterdzieści złotych dałem za siedem bodajże sztuk.
Czekaj. Dobra, złoty lustik.
Bardzo fajne.
Albo nie.
Żółty?
Blaścik jeszcze.
Dawaj go tak samo może, czy nie?
No.
Z takimi blastami fajnie się pobawić, tak pod skosem, nie pod skosem. Wiecie chyba, o co chodzi. Gorzej jak tam ktoś serio będzie szedł.
O kur...
Obok nas. Ale nie, efekt marny, tak szczerze.
Żeby się nie podpaliło, mam nadzieję.
Nie no, wilgotno jest na spokojnie.
Dobra. Ale mi zaparowały.
Ale dym tutaj. Dwie rakietki nam zostały. Seven Heaven duża oraz blascik.
Ludzki.
Nie, sorry, luścik. Wiecie, ten najlepszy z cracklingiem nam został.
Dobra.
Teraz żółta główka. Lustik. I bum, bum, bum.
Ale leci. O kurde.
O Jezu! Jak to tak ma plan X nawalać, trzydzieści osiem kaliber, to ja nie wiem, co to będzie.
Ja cię.
Dawaj crackling, już się nie mogę doczekać.
Nie, dobra, Seven Heaven. Bo mi się wydaje, że porównywalne dwie rakietki, tak szczerze.
Dawaj. Czy ja wiem? Myślę, że lustik lepiej.
trzydzieści pięć.
A trzydzieści pięć i trzydzieści osiem bez kitu.
Się zmieści. O kurde, jaka ciężko ona jest.
Weź tak bardziej wbij ten kijek.
Dobra.
Wbij bardziej, bo spadnie. Bardziej wbij kijek.
Weź, czekaj, drugi weź.
Kijek by. Bardziej wbij kijek ten biały i tyle.
A to są do tych właśnie, to, to za mało miejsca jest. Kur...
Mówię, bardziej wbij kijek. Gdzie?
Dobra, no.
Seven Heaven duża. trzydzieści pięć milimetrów kaliber.
Ciekawe, co to pokażę, nie mam pojęcia w sumie.
Mi się wydaje, że nie...
I... Nie no, ładno, ale lustik moim zdaniem lepiej trochę.
Wysoko poleciało. Wysoko poleciało.
No, to może też przez to. Dawaj crackling lustik. Jakiegoś huka walniemy i w sumie lecimy.
Dobra, teraz finał. To, na co czekałem.
Już coś mówi chyba. Dawaj szybko. Lustik, srebrna główka, crackling. Bardziej pod skosem było, ale dobra. Mi ciężko jest nagrywać. I? Piękna, serio, piękna, polecam. A więc co, zostawcie łapę w górę i do w sumie chyba ostatniej części strzelań, siema.